Plac Po Farze. Było lato roku pańskiego 1282. Jadźwingowie po raz kolejny najechali Lublin. Książę Leszek Czarny, który dzierżył pieczę nad tymi ziemiami, przebywał wówczas w Krakowie. Gdy tylko dowiedział się o ataku, pospieszył mieszkańcom z pomocą. Zanim jednak przybył na miejsce, napastnicy zdążyli już złupić Lublin i podążyli dalej. Książę wahał się, czy gonić wrogie wojska, czy wracać z powrotem do Krakowa. Udał się na spoczynek w Dębowym Gaju, w czasie którego doświadczył wizji. We śnie przyszedł do niego święty Michał Archanioł. Podał mu królewski miecz i rzekł: Leszku, synu Kazimierza, goń za wrogiem. Zwycięstwo jest rychłe. Książę natychmiast poderwał rycerzy i wyruszył w pogoń za Jadźwingami. Gdy w końcu dogonił wrogie wojska, rozbił je całkowicie. Sen okazał się proroczy. Książę z wdzięczności postanowił ofiarować szczególne wotum. Kazał ściągnąć. Tak według legendy powstał pierwszy parafialny kościół pod wezwaniem świętego Michała w Lublinie. Murowana świątynia powstała w XIII wieku i na przestrzeni lat kilkukrotnie ją rozbudowywano i modyfikowano, głównie z powodu zniszczeń wskutek pożarów czy nieprzyjacielskich najazdów. W XIV wieku dobudowano do niej wieżę, która stanowiła najwyższy punkt ówczesnego Lublina. W latach 1826-1832 kościół farny pełnił funkcję katedry. Niedługo potem z powodu złego stanu technicznego świątynię rozebrano, a jej budulec posłużył m.in. do remontu bramy krakowskiej. Obecnie na placu podziwiać można miniaturę kościoła z brązu oraz zrekonstruowane częściowo fundamenty świątyni, dające wyobrażenie o jej wielkości i kształcie. Ale jeśli dla Ciebie to za mało, jeśli chcesz zobaczyć, jak lubelska fara wyglądała w różnych okresach funkcjonowania, chcesz zwiedzić to miejsce od środka, wystarczy pobrać na telefon aplikację Turystyczny Lublin. Tam w technologii rozszerzonej rzeczywistości przeniesiesz się do wieków poprzednich. Zachęcam Cię również do wykonania pamiątkowej fotografii. To właśnie z placu Po Farze Zamek Lubelski prezentuje się najpiękniej.